Za wami pierwszy odcinek live Tańca z Gwiazdami. Jakie to są emocje?
No zapytajcie Majki, bo ja wiem, jakie to są emocje, no.
Jestem szczęśliwa, że już po jest odcinka, bo jesteśmy od rana na nogach, próby, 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 próby. Więc marzę o tym, żeby już położyć się do łóżka, wyciągnąć zmęczone stopy, ale przede wszystkim jestem szczęśliwa, że mam takiego trenera, choreografa, przyjaciela też już. Mogę powiedzieć, że się fajnie...
Bardzo mi miło.
No, i to jest radość. I w momencie, jak się wychodzi na parkiet i się słyszy dźwięki utworu, do którego się trenowało przez wiele tygodni, to jest po prostu zabawa. To już jest zadanie do wykonania, ale też olbrzymia, olbrzymia zabawa.
Zatańczyliście świetnie. Ja sobie przejrzałam komentarze, pani fani są zachwyceni, ale oczywiście niektórzy przyczepili się do tej laski, o której pani powiedziała na parkiecie. Jakby pani wytłumaczyła właśnie taki performance związany z wyjściem o lasce?
No ja właśnie wytłumaczyłam zaraz po tańcu, ale mogę jeszcze raz powiedzieć, że to była odpowiedź właśnie na komentarze ludzi, którzy nie mają wiary w kobietę.
Ja wiem, ale jeszcze raz.
I że w pewnym wieku kobieta już właściwie nie powinna chcieć się bawić, żyć, siedzieć i po prostu narzekać. I jak ja przeczytałam komentarz jakiegoś pana, że o Jeżowska, to powinna być w edycji dla seniorów, wyjdzie na parkiet z balkonikiem, nagle przyjeżdżam na trening, mówię: Michał, zróbmy żart, że proszę bardzo, chcecie, żebym wyszła z balkonikiem, wychodzę. Tak mnie widzicie, tak mnie postrzegacie, a potem jest parao. To jest dokładnie, to jest tylko żart i takie pstryknięcie w nos tym, którzy właśnie skreślają dojrzałe kobiety i spychają je na boczny tor.
Dokładnie.
Przecież kobieta dojrzała ma doświadczenie, ma pewność siebie i zamienianie ją na młodszy model, który niczego nie wie, na przykład, i się cały czas uczy, to nie jest zawsze dobry pomysł. Ja na przykład uwielbiam media amerykańskie, które szanują dojrzałych ludzi, nie wymieniają ich za każdym razem, jak się zmienia prezes telewizji, tylko po prostu są fachowcami, profesjonalistami i tu wiek nie ma nic do znaczenia, nie ma żadnego znaczenia.
A czy te komentarze z ust jury jakoś panią zaskoczyły? Właśnie odnośnie tego, że powinna być pani dumna, że pokazała pani babciom i mamom, że można.
Oczywiście nie wiem, jakby to było, gdybym tańczyła z partnerem rówieśnikiem.
Po prostu partner musi być
A jaka jest różnica wieku tutaj u was?
duża.
<laughs> Odrobinkę duża,
Ale to jest podstawa, no. To jest podstawa. Partner musi być młodszy.
ale mnie bardzo podobały się dzisiaj twoje słowa, które są taką dla mnie też inspiracją, że doceniamy siebie, jak jesteśmy starsi. I to zostało w moim sercu i ciągle mi krąży i to jest przepiękne. Dziękuję ci za te słowa dzisiaj.
I pani sama przyznała, że czuje się pani świetnie w swoim ciele i że jest pani sexy babcią.
Lepiej. Jestem. Jestem sexy babcią i po prostu nic z tego nie zmieni.
Jestem.
Kochani, dziękuję wam ślicznie za rozmowę.
Dziękuję.
Trzymamy kciuki za kolejne live i czekamy, co tam pani jeszcze wyczaruje na
Dziękuję.
A!
parkiecie.
Ach, no zaczynamy od jutra.
Czekajcie.
Czarujemy już od rana jutro.
Tak jest.